Witam Państwa bardzo serdecznie z Zespołu Szkół w Kietrzu. Co prawda na szkolnych korytarzach cisza, uczniowie pozostają w domu, niemniej jednak szkoła działa i funkcjonuje. Funkcjonuje troszeczkę inaczej ze względu na panującą pandemię. Zwykle o tej porze rozpoczynała się matura. Trwała matura, kasztany kwitną, nie wiedząc nic o tym, że pandemia, że zmienione warunki. O tej porze również spotykaliśmy się z uczniami szkół podstawowych, aby opowiedzieć o naszej szkole. Zwykle do rąk uczniów trafiał taki oto folder, w którym zachęcaliśmy, proponowaliśmy, informowaliśmy o tym, jakie profile, jakie szkoły są w Zespole Szkół w Kietrzu. W tej chwili nie mamy takiej możliwości, dlatego tą drogą chciałabym opowiedzieć Wam o tym, co czeka na Was w roku szkolnym dwa tysiące dwudziestym dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Zespół Szkół w Kietrzu, jak wiecie, to szkoła duża. Szkoła, w skład której wchodzi szkoła, zespół szkół, w skład którego wchodzą różne placówki. Ja dzisiaj skupię się na dwóch. Na Liceum Ogólnokształcącym imienia Cypriana Kamila Norwida i na Szkole Branżowej pierwszego stopnia. Ten rok szkolny upływa nam pod znakiem dwóch bardzo ważnych wydarzeń. Wydarzenie smutne, którego teraz doświadczamy, to doświadczenie pandemii, doświadczenie epidemii i tego odizolowania nauki domowej. Ale przecież wcześniej, w roku szkolnym dwa tysiące dziewiętnastym dwa tysiące dwudziestym, byliśmy pod wrażeniem wielkiego sukcesu naszej absolwentki. Nie sposób tutaj nie wspomnieć o pani Oldze Tokarczuk, absolwentce Liceum Ogólnokształcącego z Kietrza, która dziesiątego grudnia ubiegłego roku z rąk króla Szwecji odebrała Nagrodę Nobla w dziedzinie literatury. Ten sukces i fakt, że to nasza dziewczyna, która spacerowała po tych korytarzach, która uczyła się w tych salach, zdominował w pewien sposób niektóre działania, które odbyły się w liceum, w naszej szkole. Cóż takiego się działo? Oczywiście zapoznawaliśmy się z literaturą, z twórczością naszej noblistki, czytaliśmy jej opowiadania, bo od tego należy chyba zacząć, bo to literatura trudna, literatura wymagająca, ale dostępna. Każdy może czytać, każdy może zrozumieć na swój sposób. A zatem czytaliśmy Olgę Tokarczuk, Chodziliśmy po szkole, czytając jej cytaty, bo one się pojawiły na szkolnych korytarzach. Pojawił się portret naszej noblistki ufundowany przez radnych gminy Kietrz, ale także nasi uczniowie mogli swoje artystyczne wizje przelewać na papier. Również nasi uczniowie yy, rysowali portrety, pisali eseje, opowiadania, a więc twórczość noblistki wpłynęła również na takie artystyczne iskierki, które drzemią w naszych uczniach. Olga Tokarczuk była uczennicą, była uczennicą liceum. A po co chodzi się do szkoły? Przede wszystkim po to, żeby się uczyć, to oczywiste. Chciałabym teraz krótko opowiedzieć o tym, jakie profile, jakie rozszerzenia planujemy od września dwa tysiące dwudziestego roku. A zatem, drodzy ósmoklasiści, szanowni rodzice, proponujemy w Liceum Ogólnokształcącym trzy rozszerzenia. Trzy, aby zaspokoić potrzeby różnych grup. Humanistów i tych, dla których nauka, przyro-, przedmioty przyrodnicze są tym, co ich pasjonuje, interesuje i ciekawi. I tak, planujemy uruchomienie rozszerzenia humanistycznego, w którym przedmiotami rozszerzonymi będzie język polski, historia i język angielski. Dla przyszłych lekarzy, pielęgniarek, położnych, ratowników medycznych proponujemy kierunek biologiczno-chemiczno-fizyczny, czyli właśnie te trzy przedmioty będą uczone, nauczane w zakresie rozszerzonym, a zatem biologia, chemia i fizyka. Nie zapominamy także o przyszłych adeptach szkół technicznych, szkół politechnicznych i dla nich proponujemy rozszerzenia takie czysto politechniczne, a więc matematyka, fizyka i informatyka. Pozostałe przedmioty są realizowane zgodnie z przepisami, z ramówkami, z rozporządzeniami Ministerstwa Edukacji Narodowej. Jeśli zaś chodzi o języki obce, to językiem dominującym jest język angielski, natomiast drugim językiem obcym, którego uczą się uczniowie w szkole, jest język niemiecki. Między innymi ja uczę języka niemieckiego, ponieważ z wykształcenia jestem germanistką. Gdybym zapytała Was, pytam tą drogą, czy tylko nauka? Oczywiście, że nie. Szkoła to nie tylko nauka. Szkoła to także zacieśnianie więzi międzyludzkich. To także poznawanie świata, poznawanie siebie.
I tak też dzieje się u nas. Możecie spotykać się w przestrzeniach szkolnych, w bibliotece, gdzie na wygodnej kanapie można przy herbatce nawet zapoznać się z jakąś ciekawą pozycją literacką. A pamiętajcie, że w naszej bibliotece znajdziecie nie tylko lektury, bo przecież nie tylko lekturami człowiek żyje. Jest bardzo dużo ciekawych pozycji beletrystycznych i dla wielbicielek romansów, i dla wielbicieli horrorów. Możecie spotkać się w świetlicy szkolnej, zjeść bardzo smaczny obiad, ponieważ prowadzona jest stołówka szkolna. W naszej szkole jest jadalnia, można zjeść dwudaniowy smaczny obiad każdego dnia. Gdyby wydarzyło się tak, że jakiś problem będzie spędzał sen z powiek, można się skonsultować z panią psycholog, z panią pedagog. Także uczniowie z niepełnosprawnościami takimi jak niepełnosprawność słuchowa czy niepełnosprawność związana z niedowidzeniem będą mieli wsparcie w osobach pani tyflopedagog i pani surdopedagog, które również są zatrudnione w naszej szkole. Oprócz tego, że w tych murach wspaniałych spędzamy dużo czasu, no to oczywiście trenujemy, uprawiamy sport, zarówno ten, który jest W F-em, takim typowym szkolnym W F-em, ale również na zajęciach popołudniowych. Formy uprawiania tego sportu mogą być różnorodne z uwagi na to, że mamy różnorodne, różnorodne możliwości bazowe, bo mamy i ogromną salę gimnastyczną, małą salkę gimnastyczną do ćwiczeń gimnastycznych, jest siłownia, jest orlik i oczywiście zajęcia na basenie w ramach w, w zajęć wychowania fizycznego. Jeździmy na wycieczki. Na wycieczki po Polsce, blisko, daleko, i góry, i nad morze, i nad jezioro, ale także każdego roku organizowana jest duża, około dziesięcio-, ośmio-dziesięciodniowa wycieczka zagraniczna. Już do tej pory była Grecja, była Bułgaria. W tym roku zaplanowane były Włochy. W tym roku pojedziemy palcem po mapie albo po globusie, ale myślę, że już w przyszłym roku, a może jeśli się uda nawet na początku roku szkolnego, jakaś wycieczka zagraniczna będzie miała miejsce. Może Włochy, a może jeszcze dalej, może Hiszpania, może Portugalia. Jest naprawdę wiele miejsc w Europie, które warto zobaczyć, do których warto pojechać. I to nie tylko zwiedzanie, ale także poznawanie siebie, spotykanie siebie wzajemnie w nieco innych okolicznościach niż te, które na co dzień spotykacie w szkole. Zatem szkoła, która funkcjonuje bardzo wiele lat, bo od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, szkoła stara, ale tak jak na naszym folderze napisaliśmy, stare Są tylko dobre tradycje. Cała reszta jest nowoczesna, yy, nadążająca za potrzebami dwudziestego pierwszego wieku. Zapraszam Was zatem do przyjścia do nas. Rzeczą oczywistą jest to, że po szkole, po liceum ogólnokształcącym zdaje się maturę. W tym roku, jak wiemy wszyscy, matura w nieco innym terminie, bo, majo, bo czerwcowym, choć matura to maj, wszystkim się tak kojarzy, ale ważniejsza jest taka informacja, że w ubiegłym roku szkolnym wszyscy uczniowie, którzy, przyszli, którzy podeszli do egzaminu dojrzałości, otrzymali świadectwa dojrzałości. Mamy stuprocentową zdawalność egzaminu w ubiegłym roku. Po maturze najczęściej uczniowie wybierają różne kierunki studiów. Gdzie studiują? Wszędzie. Są i w Opolu, i we Wrocławiu, i w Gliwicach, i w Poznaniu. Są i na medycynie, są na politechnikach, na uniwersytetach, są pedagogami, są lekarzami, nasi absolwenci są inżynierami, konstruują roboty, czynnie działają w samorządach studenckich. Właśnie. A propos samorządu. Kietrz i nasi uczniowie to ewenement na skalę tutaj na pewno powiatu, być może na, na, na skalę województwa, gdzie funkcjonuje Młodzieżowa Rada Miejska. To są młodzi ludzie, którzy radzą rada. Radzą, jak można poprawić, co można zrobić, jakie inicjatywy podjąć właśnie dla nastolatków, dla osób młodych, aby troszeczkę poprawić, bardziej radosnym uczynić to życie w naszym małym miasteczku. I taka Młodzieżowa Rada Miejska funkcjonuje. Czym się zajmują? Możecie popatrzeć, poczytać, pooglądać na Facebooku. Jest fanpage Młodzieżowa Rada Miejska w Kietrzu. Tam zapraszam. Możecie również popatrzeć tam, czym zajmują się nasi młodzi radni. A zatem zapraszam do liceum. Trzy profile: humanistyczny, biologiczno-fizyczno-chemiczny, matematyczno-informatyczny i na pewno cztery lata ciekawej przygody z liceum ogólnokształcącym. Oprócz liceum, jeszcze zanim powiem o szkole branżowej, mówiłam, że szkoła stara. Mam tutaj e, folder ze zjazdu absolwentów. To był zjazd absolwentów, który się odbył w dwa tysiące piątym roku, w dwa tysiące piętnastym roku, przepraszam, ponieważ te, tak cyklicznie co dziesięć lat organizujemy zjazdy absolwentów, więc najbliższy będzie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, mam nadzieję. I to jest ten moment, w którym absolwenci naprawdę z różnych roczników spotykają się razem, bawią się razem, wspominają, przyjeżdżają i przyjeżdżają naprawdę z najdalszych stron świata.
Mam nadzieję, że gdy teraz zaczniecie szkołę w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, to w dwa tysiące dwudziestym piątym już jako absolwenci będziecie mogli wziąć udział w kolejnym naszym zjeździe. I druga szkoła. Druga szkoła, o której kilka słów. To jest szkoła branżowa pierwszego stopnia. To jest szkoła dla tych osób, które chciałyby zdobyć zawód, aby po trzech latach nauki móc podjąć pracę, ale również móc podjąć dalsze kształcenie, bo nic nie stoi na przeszkodzie, aby absolwenci szkoły branżowej również uczyli się dalej, łącznie z tym, że zdają maturę i kontynuują swoją edukację. Ale wróćmy do ósmej klasy i do decyzji podejmowanych teraz. Szkoła branżowa ma dwa elementy, składa się z dwóch takich bardzo istotnych, współgrających elementów, czyli nauka w szkole. Tutaj realizujemy naukę przedmiotów ogólnokształcących i uczniowie szkoły branżowej uczą się języka angielskiego, jednego języka obcego. Oprócz tego uczą się matematyki, języka polskiego, historii, geografii, podstaw przedsiębiorczości, mają zajęcia wychowania fizycznego, czyli takie przedmioty ogólnokształcące. Zawód zdobywają przede wszystkim u pracodawców. I tu taka prośba ogromna, aby już teraz osoby, które zechcą nauczyć się jakiegoś zawodu, poszukały pracodawcy. Jak to zrobić? Proponowałabym wejść na naszą stronę internetową i tam znaleźć informacje. Zresztą o szczegółach rekrutacji i o informacjach, gdzie, znajdę, gdzie znaleźć informacje, powie za chwileczkę doradca zawodowy w naszej szkole, pani Anna Rojek. Ja tylko dodam, że kształcimy w klasach wielozawodowych, a więc i fryzjerki, i elektronicy, i sprzedawczynie, i mechanicy, operatorzy pojazdów i maszyn rolniczych. Skupiamy w jednej klasie, natomiast nauka przedmiotów teoretycznych odbywa się we współpracujących z nami ośrodkach w Kluczborku, w Kędzierzynie-Koźlu i w Głubczycach. O szczegółach rekrutacji opowie Wam teraz doradca zawodowy w naszej szkole, pani Anna Rojek.